WhiteMan Venom Transparency. Idę na komendę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Policjanci postanowili postawić radiowóz na chodniku. No. Idę. Zobaczę, kto dzisiaj siedzi.
Tak, słucham.
Witam, czy pan się przedstawi?
Aspirant Garbowski.
A, witam panie Arturze. Co tam, wie pan, wie pan po co przyszedłem?
Odo- odnotować dozór.
Tak, dokładnie tak.
Pytanie załatwione. Miłego dnia.
Panie Arturze, jeszcze jedna sprawa, nie? Jak tutaj radiowóz stoi przed komendą, nie?
Tak.
Jak potrzebujecie jakieś czynności prowadzić, czemu nie włączycie sobie sygnałów świetlnych, bo blokuje chodnik.
Bo y, akumulatory mogą paść.
No ale to on teraz stoi nieprawidłowo, blokuje chodnik, ma być półtora metra z tego, co mi jest wiadomo w prawie.
No, zgadza się. Ale policjanci wykonują czynności z osobą zatrzymaną. Jak tylko zakończą, przeparkują.
No tak domyślałem się, że coś robicie, to się wtedy włącza sygnały świetlne, mogą włączyć i... Dobra.
Dobrze, panie Adrianie, miłego dnia.
Również też, dziękuję. No idę sobie. Przynajmniej funkcjonariusz opanowany.